Okej, gierka zapisana. Tym akcentem przechodzimy dalej. Tak jak myślałem, będzie zejście po drugiej stronie. Ubojni. Już tylko się tutaj rozejrzę na górze. Możliwe, że tutaj też coś będzie do zebrania. Tutaj trochę krwi. Nic szczególnego nie ma. Tutaj skrzynka. Ciekawe, czy wybuchnie. Obstawiam, że nie. Silne chemikalia. Dobrze, weźmiemy. Okej, schodzimy. Oboje do strzelby weźmiemy jak najbardziej. Tak, w sumie my to obeszliśmy. Czekajcie, bo ja chyba zrobiłem ten błąd. Powinienem wejść do góry. Zejść z drugiej strony. Teraz zobaczę, czy to się uda. I wchodzę tu, a schodzę gdzieś tam. Ciekawe, czy tak się uda. Tam są schody w dół. Dobrze. Tędy nie mogę zejść. Czy mogę? Mogę, dobrze. Nawet nie muszę tutaj używać za bardzo schodów. Szukam od razu cały dół. O, tego co nam brakuje, to zawsze gra nam podrzuci. Więc najpierw obszukuję dół. To już mam przeczucie, że wybuchnie. Jednak nie, całe szczęście. Ciekawe, czy tutaj będzie tylko przełącznik, czy też jakaś zagadka. Aha, i tutaj mamy te miejsca na zwierzęta. Okej. Tam też coś jest. No, zobaczymy zaraz, czy idzie tam się dostać. Aha, tutaj brakuje jednego akumulatora. Może idzie je przestawić? Nie, nie idzie, więc musimy zdobyć akumulator w jakiś sposób. Tylko teraz jak do tego dokonać? To jest pytanie. Tam spadliśmy, tutaj możemy wyjść. Okej, chyba jest nasz potrzebny akumulator. I zarazem dwie skrzynki, tak?
Wygląda, jakbyśmy mieli się zbroić na walkę. Bardzo dużo amunicji wypada. No, jakbyśmy nie znali Lukasa, to by nas to zaskoczyło, ale jednak nas to nie zaskakuje. Ciekawe, gdzie kupił te głośniki. Okej, idziemy dalej wtedy. O, znowu małe boom. Czy to wszystko musi nie działać?
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the
W stajennej bitwie. Tak jak przeczuwałem.
fight!
Przeładujmy wszystko.
Keep it clean, gentlemen. We have rules.
Co on nam tutaj wypuści? O! Jakiegoś dużego pana. No nie, nie ożygaj mnie. Kurde.
It's how you deal with hardships in life that makes you a man, Ethan.
Nie martw się o mnie, Lukas. Się zastanawiam, jak go dobić, jak go ubić w ogóle, jakiś sposób na niego, ale... Najpierw go trochę poobserwuję, bo ledwo co dostanie, to on żyga. Znowu żygi. To wystarczy w niego strzelać, tak mi się wydaje, ale mogę się mylić. No, taki fajny ziomek Lukas, nie? Nawet tam muzyczkę zapuścił. Dobra.
Damn, that's gotta smart.
Pewnie go to bolało. Co na to poradzę?
Gotta say, I'm impressed. Not only are you still alive, you have all your fingers and toes.
Co ty myślałeś, Lukas, że ja tak łatwo padnę? Dobra, tam będzie żygał. Za blisko niego podszedłem.
I really don't know what to say about that.
Jest nieco toksyczny ten obrzyganiec. A co my tutaj mamy? Nic.
No chodź tu.
Oh, I need a girlfriend real bad, Ethan. Can you help me find a girlfriend?
Cześć, Lukas.
Not much of a challenge when they're that big, is it? Fat man down, fat man down. He was never my favorite anyways.
Może ja nim byłem, Lukas, a może jeszcze mi kogoś wypuścisz? Dobra, tam coś wybuchło. Pokonaliśmy tutaj tego agenta. Teraz pewnie musimy iść po schodach. Okej, niby tam jest jakieś wyjście. Chwileczkę, chwileczkę. Tutaj jest to połączone z tym. Czy warto to jakoś rozwalić w jakiś sposób? Nie wiem, spróbujmy. Ale wątpię. Dokładnie, nie ma co. Tutaj nic nie możemy zrobić. Tutaj skoczyliśmy. Okej, pewnie ta strona się otworzy, ale ciekawe, czy tam nic nas nie przywita dziwnego. Bierzemy suple oczywiście. Jeżeli jeszcze suple, to jeszcze sterydy idzie tu znaleźć. Mikalia weźmiemy. Ciekawe, czy ono żyje. Tam są browarki. O, you are next akurat. Zaraz zobaczymy.
Przyszła kolej na ciebie. 1408. Także podał nam klucz wejściowy. Bierzemy monetę. Idziemy na górę. Stamtąd przyszliśmy, dobra. To by się zgadzało, no. 1408. Widzisz, kolego, jak nam podałeś klucz. Kod. Znacie ten dźwięk z poprzednich rezydentów? Okej, udało nam się.
So, buddy, this is a test of skills, so no cheating. That shit you're carrying, get rid of it.
Nieźle, nieźle. Wszystko? Ciekawe, że nóż pozwolą zostawić. A takie rzeczy jak życie?
That shit you're carrying, get rid of it.
Wszystko to wszystko, nie? Zobaczymy.
That shit you're carrying, get rid of it.
No, jeszcze zrobimy coś takiego. Fajna roślinka, co? Opatrzmy się. Dobra, jesteśmy zdani na filozofię tutaj pana Lukasa.
Have a nice day.
Pamiętacie kasetę wideo, nie? Było bardzo podobnie. Ciekawe, jak tutaj się ta przygoda zakończy. To jest znacznie ciemniej i na pewno będzie coś innego do rozwiązania. Jest tak samo.
All right, what do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle and put it on the cake.
Kiss my ass.
Ethan, language. There are children in the building. Somewhere. I think. I'm not sure anymore. <laughs>
Coś pozmieniało? Raczej nie. Wszystko po staremu. Brudny teleskop, spoko. Wisielec. Dzwonek i wrona i dziecko. Okej, sprawdźmy. Słomiana lalka. Ciekawe, czy będzie wszystko tak samo. Tutaj coś jest nowego. Chyba. Zobaczmy, czy tą deskę możemy w ogóle wziąć. Nie. Okej, tam nic nie można wrzucić. Do tego potrzebowaliśmy balona. Odpalamy gaz. Ale tym razem nie działa. Nie, zadziałał. Okej. Teraz przechodzimy tutaj. Tutaj było loser, nie? Pamiętamy? Na ramieniu nam wytatuował na kasecie.
Korbka. Ciekawe, jak to się zakończy. Musiała być jakaś zmiana. Dobra, skoro mamy korbkę, to możemy tutaj ją przekręcić. Się zrobiło ciemno. Dobra, bo jak mnie to spali, ja muszę mieć tu jakiś plan wyjścia. Coś czuję, że tutaj będzie jakiś plan wyjścia. Klucz naciągowy. Czy ja w ogóle to potrzebuję? To jest pytanie też. Może ja właśnie tego nie powinienem odkręcać. Wtedy to wylatuje. No dobra. Let's do this. Tutaj wybuchło. Nie chcemy skończyć tak jak kolega. Ale co powinniśmy zrobić? To jest pytanie za 100 punktów.
Fuck, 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 fuck! Fuck!
Na pewno jest rozwiązanie. A, woda, woda, woda. W końcu.
Damn it!
Może się uda. Nie. To już zginęliśmy, czekajcie. Może tak ma być? Nie, musimy tutaj coś innego wymyśleć. Strzelby. Im większa odległość, tym większy rozrzut śrutu przy strzale. Jeśli chcesz zadać więcej obrażeń przeciwnikom, podejdź jak najbliżej. No dobra.
Have a nice day.
Musi być jakiś sposób. Tym razem po prostu nie odkręcę tej beczki i ogień nie strawi wszystkiego. Może w ten sposób zobaczę, czy się uda.
Dobra. To było tak.
All right, what do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle and put it on the cake.
Kiss my ass.
Dobrze, dobrze.
Ethan, language. There are children in the building. Somewhere. I think. I'm not sure anymore. <laughs>
Dobrze, to było tak. Wisielec, to będzie to samo pewnie. Wisielec, dzwonek i dziecko. Poczekajcie. Może jest jakiś sposób, żeby tam przejść? Z palącą się świeczką. Nie zakręcając tego. Teleskop nam tak nie jest potrzebny aż. Dobra, tam wszystko się sprowadzało do tego, że nam napisał loser, nie? Czy mam tutaj jakiegoś balona? Mamy też balona, dobra.
Gęsie pióro. Go oczywiście nie udźwignie. Czy coś. A może całą lalkę mu teraz rzucić? Zobaczymy zaraz. Co tu jest na rzeczy? Trzeba pomyśleć. Ale wychodek. Woda nam będzie potrzebna. No po prostu tego nie będę wyciągał i zobaczymy, czy wtedy się bardziej rozpali. No to chyba będzie najlepsza opcja. No tak zrobię. To gdzieś było to miejsce. To może to otworzę dopiero po tym, jak ogień będzie się rozprzestrzeniał. No zobaczymy. Uciekamy stąd, czy nie idzie? Nie, nie idzie się cofnąć. Dobra. To tylko wybuchło.
Motherfucker! You're supposed to die!
Coś tam cyka, ale co to jest, to nie wiem. Za ścianą jest puste miejsce, dobra. Nie zginęliśmy. Aha, tu jest bomba, dobra. Może coś z tą... A, już wiem. I tutaj. I uciekamy. Uciekaj, Ethan. Świetnie to zrobiliśmy.
Ekstra.
That was supposed to be for you, goddammit!
Ucieknijmy stąd. Już nasz kolega był nieźle zdenerwowany. Wszystko ładnie się potoczyło. O, tutaj mamy więźniów.
Mia? Mia! Mia!
She's alive.
Who are you? Where are you?
We're just beyond the pier, outside that room. Hurry!
Well now, Ethan.
The fuck do you want?
You? Dead? <laughs> Guess that's not in the cards. Not yet.
Lucky me. Look, unless you have any more surprises up your sleeve, I suggest you...
Oh. <laughs> Now that would be telling, Ethan. And I don't do spoilers.
Dick.
O, czyli tam jest jakiś wielki surprise. Mapa strefy testów. A to ciekawe. Mamy naszą skrzynię. Mamy też głowę osobnika serii D, co jest dla nas bardzo ważne. Z napisem 005.
Finally.
D005. Na pewno nam się przyda. Tu mamy jakiegoś manekina bez rąk. Patrząc na mapę, to gdzie my jesteśmy? Tutaj, tak? Pójdziemy na lewo. Okay, myślę, że palec nam nie będzie potrzebny. Teleskop też nie. Głowa póki co też nie. Gęsie piórko też nie. Weźmiemy tylko takie ważne rzeczy, czyli weźmiemy tak. Palnik weźmiemy na pewno. Strzelbę. Silne chemikalia. Pistolet. Nóż musi być. Paliwo do palnika. Jedne chemikalia, bo nie wiadomo, co znajdziemy. Mamy apteczkę, mamy dużo ziela. To weźmiemy ziela. Dużo. Apteczkę będziemy robić z ziela apteczki. No i to wszystko. Ok, ja sobie tutaj grę zapiszę. I po zapisaniu zobaczymy, jak będzie dalej.